Mam na imię Christy. Obecnie mam trzydzieści jeden lat i pracuję zdalnie z domu moich rodziców, gdzie wykonuję swoje codzienne obowiązki. Obecnie nie mam chłopaka, a moja rodzina składa się z rodziców i brata, który ożenił się w zeszłym roku. Przez długi czas wierzyłam, że mój brat i jego nowa żona, Jana, żyją szczęśliwie. Jednak ostatnio Jana zaczęła często odwiedzać nasz dom. Dla niej ten dom jest jej własnością i początkowo myślałem, że może być zdenerwowana tym, jak się zachować podczas pierwszej wizyty. Wydawała się jednak bardzo zrelaksowana i nie wykazywała żadnych oznak zdenerwowania. Z drugiej strony, zawsze urzeka mnie uroda Janie i jej pewna siebie postawa, co sprawia, że czuję się zdenerwowana. Jana traktuje mnie jak własną siostrę, mówiąc otwarcie i bezpośrednio, bez wahania. Pewnego dnia zapytała mnie: Christy, słyszałam, że nie masz chłopaka. Dlaczego nie masz partnera? Czujesz się niekomfortowo w towarzystwie mężczyzn? Odpowiedziałam, że to nie tak, ale jestem zajęta pracą i nie mam zbyt wielu okazji do poznawania ludzi. Ponieważ pracuję zdalnie, moje szanse na poznanie mężczyzn są bardzo ograniczone i nie mam czasu na uczestnictwo w mikserach lub korzystanie z usług swatania. Po wysłuchaniu mojej odpowiedzi, Jana skinęła głową w zamyśleniu i powiedziała: brak możliwości to duży problem. Jeśli pojawi się odpowiednia osoba, chciałabym zaoferować porady dotyczące makijażu i mody, aby podkreślić twój urok. Jana troszczy się o mnie, jakby była moją prawdziwą siostrą, wykazując gotowość do wspierania i zachęcania do zmian w moim życiu. Zawsze jestem niezmiernie wdzięczna za jej ciepłą uwagę i słowa wsparcia. Po pierwsze, ważne jest, aby oderwać się od obecnego prostego stylu i ćwiczyć wychodzenie z domu, poprawiając makijaż i wyczucie mody, gdy masz szansę spotkać atrakcyjnego mężczyznę. Christy, najpierw musisz posiadać podstawowe elementy, które sprawiają, że ludzie cię lubią. Jana zasugerowała, ach. Westchnęłam głęboko. Jej wzmianka o podstawach bycialu odnosi się konkretnie do stylu mojego wyglądu. Podczas pracy zdalnej często używam bandeni, aby utrzymać grzywkę na miejscu dla lepszej koncentracji, a ponieważ spędzam dużo czasu w domu, rzadko noszę makijaż. Skupiam się tylko na nawilżaniu. Ponieważ nie mam zbytniej potrzeby wychodzenia z domu, w domu zazwyczaj noszę wygodny strój kąpielowy. Nie wyobrażam sobie, abym mogła wyjść w takim stylu. Dlatego, ponieważ Jana widuje mnie tylko w domu, może dojść do nieporozumienia co do tego, jak wyglądam, gdy wychodzę. W rzeczywistości, na ślubie mojego brata i innych oficjalnych spotkaniach rodzinnych, zawsze dbałam o odpowiedni makijaż i ubiór. Wygląda jednak na to, że Jana zupełnie zapomniała o tych moich staraniach. Zacznijmy od sprawdzenia twojej szafy, wykrzyknęła Christy.
Następnie bez wahania weszła do mojego pokoju i zaczęła dokładnie sprawdzać moją szafę. Przez chwilę wahałam się, czy jej nie powstrzymać, ale czując, że jej działania mają dobre intencje, ostatecznie zdecydowałam się tylko obserwować. Nie posiadam wielu ubrań, ale selektywnie podchodzę do zakupów, upewniając się, że pasują do mojego stylu. Ubrania mojej ulubionej marki są starannie przechowywane w mojej szafie, co zaskoczyło Janę, gdy zobaczyła, jak bardzo jest zorganizowana. Wow. Nie spodziewałam się, że masz takie ładne ubrania. Och, a twoje kosmetyki do makijażu też są na najwyższym poziomie. Myślałam, że ubrania tej marki są dla mnie za drogie, powiedziała. Podczas gdy mówiła, Jana podniosła każdy element garderoby i otworzyła moją kosmetyczkę, zwiedzając mój pokój zgodnie ze swoim zainteresowaniem. Po około godzinie, czując, że może przesadza, postanowiłam zabrać głos. Jana, najwyższy czas. Na moje słowa wróciła do rzeczywistości i powiedziała, och. Poniosło mnie przeglądanie twoich ubrań i makijażu. Sprawdziłam wszystko i wygląda na to, że nie ma potrzeby kupowania niczego nowego. Wyjęłam nawet wszystkie zimowe ubrania i są w porządku. Może po prostu kupiłaś zalecane kosmetyki do makijażu, nie rozumiejąc ich. Widząc porozrzucane zimowe ubrania, które powinny być starannie przechowywane, westchnęłam wewnętrznie. Byłam trochę rozczarowana, że Jana nie ma zamiaru sprzątać, ale nie wspomniałam o tym. Nie, sama wybieram produkty do makijażu. Moja skóra jest wrażliwa, więc wypróbowałam wiele różnych produktów i zawęziłam wybór do tych, które mam obecnie, wyjaśniłam cicho. Naprawdę. Ale mając do dyspozycji tak wysokiej jakości kosmetyki do makijażu, wygląda na to, że rzadko wychodzisz z domu, a co za tym idzie, nie używasz zbyt często makijażu, prawda? Zauważyła Jana. Tak, szczerze mówiąc, prawie nigdy nie nakładam makijażu, chyba że jest jakaś specjalna okazja. Nakładam go tylko wtedy, gdy jest to naprawdę konieczne. Odpowiedziałam. Jana wyglądała na niezadowoloną i oświadczyła stanowczo, to nie wystarczy. Dobrze, następnym razem, gdy cię zobaczę, nauczę cię kilku technik makijażu. Gdy Jana przeglądała moją szafę, zapadł zmierzch i w końcu zdecydowała się wrócić do domu. Nie mogłam do końca zrozumieć, dlaczego tak często odwiedzała nasz dom. Być może sprawy z moim bratem nie układały się najlepiej. Biorąc pod uwagę tę możliwość, zastanawiało mnie, dlaczego przychodziła do naszego domu, jeśli jej relacje z moim bratem rzeczywiście się pogarszały. Próbowałem zrozumieć intencje Janie, ale nie mogłem znaleźć odpowiedzi. Przechylając głowę w zakłopotaniu. Moi rodzice ciepło przyjęli jej częste wizyty i traktowali ją jak członka rodziny. Kontrastowało to z moją własną reakcją. Nie mogłam ukryć zdumienia. Czy to niemiło, że Christy ma starszą siostrę?
Nie możemy się doczekać, kiedy następnym razem Jana udzieli ci lekcji makijażu. Ale nie jest dobrze, gdy Christy za bardzo polega na Janie, powiedzieli moi rodzice, a ja przytaknęłam, zgadzając się z nimi, ale w środku miałam mieszane uczucia. Prawdę mówiąc, nigdy nie korzystałam z porad Janie dotyczących makijażu. Moje życie jest teraz niesamowicie zajęte i nie mam luksusu, aby priorytetowo traktować romanse, samodzielnie radząc sobie ze wszystkimi potrzebami związanymi z makijażem. Oferta Janie, aby nauczyć mnie technik makijażu, nie była moją prośbą, ale wynikała z jej własnego nagłego pomysłu. Z wcześniejszych doświadczeń wynika, że często daje się porwać nieprzewidywalnym pomysłom Janie i chociaż moi rodzice interpretują to jako jej uprzejmość wobec mnie, to szczerze mówiąc chciałabym, aby powstrzymała się od ciągłego wkraczania w moją prywatną przestrzeń, ponieważ chcę skupić się na pracy w domu. Nie mogę jej jednak od razu odrzucić, ponieważ jej działania mają dobre intencje, a trudno jest poruszyć te kwestie z moimi rodzicami, którzy są do niej przyjaźnie nastawieni. Z tymi ciężkimi myślami wracam do swojego pokoju. Gdy starannie złożyłam i odłożyłam zimowe ubrania, które rozrzuciła Jana, dotarło do mnie, co się stało. Zaraz, gdzie jest mój ulubiony sweter? Mruknęłam do siebie. Brakowało szczególnie ukochanego swetra. Nie pamiętałam, że go wyrzuciłam. Za każdym razem, gdy kupowałam nowe ubrania, odpowiedzialnie pozbywałam się tych, których już nie potrzebowałam, więc zawsze doskonale rozumiałam, co znajduje się w mojej szafie. O ile pamiętam, nigdy nie rozstałam się z tym ulubionym zimowym elementem garderoby. W rzeczywistości został zakupiony zaledwie rok temu i nadal wyglądał prawie jak nowy. Dlatego też przechowywałem swoje ubrania w szafie w odpowiedni sposób. Ostatni raz szafa była otwierana dzisiaj, kiedy Jana grzebała w moim pokoju. W tym czasie poszłam do salonu, by poprosić rodziców o przygotowanie ciepłej herbaty i przekąsek dla Jamie, zostawiając ją na chwilę samą. Ponieważ widziałam, jak wnosiła swoją torbę do mojego pokoju, gdyby coś w niej ukryła. Istniałoby rozsądne wytłumaczenie dla jej działań. Jednak nagłe oskarżenie Jamie o kradzież moich ubrań może nie zostać przyjęte przez innych. Ja sama nie mam solidnych dowodów na to, że rzeczywiście zabrała ubrania, więc nic nie mogę zrobić. Chociaż byłam prawie zrezygnowana, by bezradnie zaakceptować tę sytuację, postanowiłam podjąć środki ostrożności, aby uniknąć tego samego scenariusza w przyszłości. Przewidując jej następną wizytę, kupiłem przedmiot zabezpieczający. Miesiąc później, zgodnie z oczekiwaniami, Jana odwiedziła mój dom i radośnie oświadczyła: dzisiaj prowadzę zajęcia z makijażu.
Poszła prosto do mojego pokoju, zaczęła przeglądać moją szafę i podniosła torbę zawierającą moje ukochane narzędzia do makijażu. Następnie posadziła mnie na dywanie w pokoju i rozpoczęła lekcję makijażu przy użyciu różnych kosmetyków, które przyniosła. Ponieważ nie planowałam dziś wychodzić, po zakończeniu makijażu udałam się do łazienki, aby go zmyć. W tym czasie Jana powiedziała mi: skończyłam tutaj, więc zamierzam wyjść i zaczęła przygotowywać się do opuszczenia pokoju. Zawołałem do niej. Przygotowałem herbatę i przekąski w salonie, proszę zjedz trochę zanim pójdziesz i potwierdziłem, że faktycznie wyszła, zanim udała się do mojego komputera. Stało się tak, ponieważ wcześniej zainstalowałem ukrytą kamerę w moim pokoju, aby zapobiec powtórzeniu się tego samego rodzaju sytuacji. Włączyłam komputer i zaczęłam sprawdzać nagranie z czasu mojej nieobecności. Wideo pokazywało, jak Jana wyjmuje z szafy kosmetyki do makijażu i dyskretnie wkłada kilka rzeczy do torby. Wyglądało na to, że myślała, że nawet jeśli ukradnie lakier do paznokci, którego rzadko używam, nie zauważę tego od razu. Oglądając to, westchnęłam z przerażeniem i niedowierzaniem. Przeniosłam nagranie do mojego smartfona, aby uzyskać dalsze dowody i przechowywać je, a następnie udałam się do salonu, aby wyjaśnić reszcie mojej rodziny, co się stało. Przypadkowo mój brat był w salonie. Gdy przybyłem i podszedł do mnie, gdy tylko mnie zobaczył. Nasi rodzice byli tego dnia poza domem. Christy, minęło trochę czasu. Słyszałem, że dostałaś dzisiaj lekcję makijażu od Janie. Proszę, przestań na niej polegać. To przez ciebie czuję się zmuszona tu przychodzić, powiedział mój brat. Byłam zaskoczona i odpowiedziałam, co? Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek prosiła Janę o pomoc i wiem, że jej wizyty nie są na moją prośbę, nie mogąc ukryć zmieszania. Właśnie odkryłam, że kosmetyki do makijażu zostały skradzione, a moja złość na Janę rosła. Jednak moja irytacja tylko wzrosła, gdy mój brat mówił tak, jakbym błagała Janę, żeby przyszła. Bracie, nigdy nie prosiłem Janie, żeby tu przyszła. Lekcja makijażu była jej własnym pomysłem, odparłam. Odparł. O czym ty mówisz? Jana starała się pomóc ci się pozbierać, bo jesteś w rozsypce. Kolano, bałagan. Byłam coraz bardziej zdezorientowana i po prostu tam stałam. Wtedy mój brat prychnął chłodno. Słyszałem od naszych rodziców. Codziennie tylko grasz na komputerze w domu. Jana martwi się o ciebie. Powiedziała mi, że twoja szafa jest pełna drogich ubrań i masz mnóstwo dobrego makijażu, mimo że jesteś zadbana. Skąd masz tyle pieniędzy? Musisz wyłudzać pieniądze od naszych rodziców.
Nie możemy ci tego dłużej zostawiać. Dlatego przejmujemy gospodarstwo domowe. To była dla mnie szokująca wiadomość. Mój brat zdawał się wnioskować, że jestem schludny tylko na podstawie tego, że używam komputera w domu. Nie jest to jednak prawda. Zarabiam solidne pieniądze pracując w domu, a mój brak wyjść towarzyskich nie oznacza, że nie uczestniczę aktywnie w życiu społecznym. Wierzyłem, że rodzice mnie wspierają i rozumieją moją sytuację. Byłam pewna, że nigdy nie kazaliby mi wychodzić z domu. Więc kiedy moi rodzice właśnie wrócili do domu, postanowiłem działać natychmiast. Przekazałem im ostre słowa mojego brata i poprosiłem o pomoc w uspokojeniu go. Jednak moi rodzice nie od razu próbowali przekonać brata i wyglądali na głęboko zmartwionych. Kręcili głowami, najwyraźniej nad czymś się zastanawiając. W trybie pilnym naciskałem na naszych rodziców, by wyjaśnili sprawę. Scott mówi, że będzie tu mieszkał, ale czy naprawdę się z tym zgadzacie? Zapytałam tatę i mamę. Tata odpowiedział cicho. Cóż, jeśli Scott chce tu mieszkać, nie widzę powodu, by się sprzeciwiać. Mama zdawała się zgadzać, mówiąc, że Jane jest wspaniałą osobą i może być fajnie dla nas wszystkich mieszkać razem w tym domu. Słysząc te słowa, zupełnie zabrakło mi słów. W tym momencie Scott, stojący za mną, miał triumfalny wyraz twarzy i podniósł głos. W przeciwieństwie do ciebie i Neata, którzy tylko siedzą w domu, ja zarabiam pieniądze i mam żonę. Nikt nie potrzebuje kogoś takiego jak ty. Natychmiast odpowiedziałem, że nie jestem Neatem. Pracuję w domu. Scott kontynuował jednak lekceważąco. Och, praca w domu. To właśnie robią żałośni ludzie, którzy wypadli ze społeczeństwa. To niewiele różni się od bycia Neatem. Jego słowa jeszcze bardziej mnie zniechęciły i bolał mnie pogłębiający się rozłam w naszej rodzinie. Jego rozumienie pracy z domu jest błędne. Obecnie wiele firm popiera pracę zdalną, a wiele osób jest w pełni zatrudnionych i zarabia na tym. Chociaż nie jestem bezpośrednio zatrudniony przez firmę, nie umniejsza to mojej wartości. Mimo to bycie postrzeganym jako N I T przez mojego brata jest nieprzyjemne. W porządku, N I T, który pracuje w domu, spakuj swoje rzeczy i odejdź, powiedział. W tej sytuacji zarówno tata, jak i mama patrzyli na mnie i Scotta na przemian, mówiąc takie rzeczy jak, co robić i nie powinniśmy się już wtrącać. Okazując swoją niechęć. To naprawdę przygnębiająca sytuacja. Być może wszyscy są oczarowani dobrą naturą Jamie. Może Jana i Scott rozmawiali o tym, jak fajnie byłoby spędzać razem więcej czasu.
Gdyby w przyszłości mieli dzieci. W porównaniu ze mną, który nie ma partnera, żonaty Scott ma większe szanse na zapewnienie naszym rodzicom wnuków. Jeśli chodzi o wybór między wnukami a mną, nasi rodzice wybraliby wnuki. Nie mogę być pewien prawdziwych uczuć naszych rodziców, ale było jasne, że nie ma dla mnie miejsca w tym domu. Nie uroniłem jednak ani jednej łzy. W obecnej sytuacji jasne jest, że mam przewagę. Zrozumiałem. Zabiorę ze sobą meble i sprzęt, powiedziałam. Scott wyglądał na zaskoczonego. Jana zareagowała tak samo jak Scott. Jak taki schludny człowiek jak ty może sobie pozwolić na meble i sprzęt A G D? Zapytał Scott. Sprawdź u taty i mamy. Meble i urządzenia, które dostaliśmy po twojej wyprowadzce, zostały opłacone przeze mnie. Odpowiedziałem. Następnie opuściłem pokój, aby spakować swoje rzeczy i skontaktować się z kilkoma znajomymi. Kiedy wyszedłem, Scott natychmiast zapytał naszych rodziców. Czy możesz uwierzyć, że takiemu schludnemu człowiekowi udało się zdobyć te wszystkie meble i sprzęty? Wyglądało na to, że nasi rodzice jeszcze nie ogarnęli całej sytuacji i z uśmiechem powiedzieli. Jeśli Christie jest nazywana schludną, to skoro zarabiasz więcej, Scott, możemy kupić nowe meble i sprzęt, jeśli jej już nie będzie, prawda? Wspomnieli również, że chce nowy fotel do masażu, ale Christie nazwała go marnotrawstwem i sprzeciwiła się jego zakupowi. Moi rodzice zawsze byli optymistami i myślę, że się nie martwią, ponieważ Scott, który pracuje w firmie, zarabia wystarczająco dobrze, nawet po tym, jak opuszczę ten dom. W rzeczywistości tata wydaje więcej niż zarabiam, a ja od dawna płacę podatki od nieruchomości za ten dom. Prawdopodobnie nie powiedzieli Scottowi o tym fakcie. Nasi rodzice są typem, który nie dzieli się swoimi wadami z innymi. Nawet gdy Scott wielokrotnie poruszał kwestie finansowe, nasi rodzice reagowali jedynie śmiechem. Jesteśmy spokojni, bo ty tu jesteś, Scott. Obserwowałem tę wymianę zdań ze schodów, jednocześnie wykonując telefony związane z przygotowaniami do przeprowadzki. Następnego dnia miałem przenieść swoje meble i rzeczy do mieszkania, które wcześniej wybrałem. Poprosiłem kilku znajomych o pomoc w przeprowadzce i wszystko miało pójść gładko. Scott i Jana rozmawiali z naszymi rodzicami do późna w nocy, ale wyglądało na to, że mieli trudności z nawiązaniem kontaktu. W międzyczasie uciąłem sobie krótką drzemkę i spakowałem swoje rzeczy do pudeł. Następnego dnia, z pomocą moich przyjaciół, pakowanie zostało zakończone i przyjechali przewoźnicy.
Na szczęście mój przyjaciel jest właścicielem firmy przeprowadzkowej, a ponieważ był to powolny okres przeprowadzek, było to bardzo pomocne. Gdy meble i urządzenia były wynoszone z domu, Scott i Jana wyglądali na oszołomionych. Poprosiłam ekipę przeprowadzkową o ostateczne sprawdzenie domu, a po potwierdzeniu ciężarówka odjechała do mojego nowego domu. Pani Christie, czy możemy udać się do nowego miejsca? Przepraszam, że nagle poprosiłam cię o pomoc przy przeprowadzce. Nie wspominaj o tym. Kiedy powiedziałaś, że chcesz stworzyć nowe środowisko do pisania, obiecałem pomóc. To żaden kłopot. Pisanie. Do tej pory milcząca i zaskoczona Jana nagle się odezwała. Tak, jestem powieściopisarką. Ten mężczyzna jest moim redaktorem. Od dawna planowałam wyprowadzić się z domu rodziców, aby stworzyć lepsze warunki do pisania. Ktoś wchodził do mojego pokoju bez pozwolenia i zabierał moje ubrania i kosmetyki. Chciałam wyprowadzić się wcześniej. Ale nie mogłam, ponieważ płaciłam podatki od nieruchomości za ten dom. Wtedy Scott i ty przyjechaliście i zaczęliście mówić, że tu zamieszkacie. Jestem bardzo wdzięczna, że jesteś tutaj, aby opiekować się naszymi rodzicami, którzy kochają hazard. Nie zamierzam mówić wszystkim, gdzie jest moje nowe miejsce. Nie mogę znieść myśli o złodziejskiej szwagierce. Aha, a ponieważ ten dom jest na moje nazwisko, planuję go sprzedać. Gdy to mówiłam, wyciągnęłam smartfona i odtworzyłam film, na którym Jana kradnie moje kosmetyki i wkłada je do swojej torby. Widząc to, twarz Janie zbladła. Mój brat i rodzice, którzy nie byli jeszcze świadomi jej kradzieży, spojrzeli na nią zimnym wzrokiem. Jana, to nie tak, jak wygląda. Scott powiedział, że Christie jest schludna, a to wydawało się takie złe, że schludna osoba miałaby drogie kosmetyki i ubrania. Myślałam, że wyświadczam jej przysługę, zabierając je. Niezależnie od jej wymówek, faktem jest, że ukradła moje rzeczy i jest złodziejką. Wzruszyłam ramionami i powiedziałam, że to dobry moment na zerwanie więzi ze wszystkimi. Następnie wsiadłem do samochodu prowadzonego przez mojego redaktora. Tuż przed opuszczeniem domu rodzinnego Scott i Jana kłócili się z naszymi rodzicami. Gdyby zaczęli się kłócić przed domem, sąsiedzi na pewno by interweniowali. Zablokowałem wszystkie ich numery na moim smartfonie, aby upewnić się, że nie będę już w to zamieszany. Miesiące później, podczas podpisywania książki, chuda Jana pojawiła się z ubraniami i lakierem do paznokci, które mi ukradł. Przepraszam. Potrzebuję pomocy, powiedziała. Ale ja odpowiedziałam, że przykro mi, ale nie znam kogoś takiego jak ty. Nie zabierając ubrań ani lakieru do paznokci, opuściłem miejsce zdarzenia. Według znajomych, po sprzedaży domu brat moich rodziców i Jana zaczęli mieszkać razem.
Jednak moi rodzice kontynuowali swoje rozrzutne wydatki, tak jak robili to, gdy byłam w pobliżu. W rezultacie wydaje się, że Scott przestał zapewniać im wsparcie finansowe, ponieważ jego dochody nie wystarczały na ich utrzymanie. Słyszałam, że moi rodzice nagle stali się agresywni i zaczęli wyżywać się na Janie i Scotcie. Jana również zaczęła pracować, aby ich utrzymać i jest tak zajęta, że prawie nie ma czasu na odpoczynek, przez co pomysł posiadania dzieci jest nie do pomyślenia. Ponieważ nie jestem już w to zaangażowany, od czasu do czasu słyszę o ich sytuacji, podczas gdy ja skupiam się na pisaniu w moim nowym domu.